Zapraszam Was na kolejną telenowelę. Prawie 8 minut ze specjalną dedykacją dla wszystkich początkujących. Powiem więcej, nawet zupełna świeżynka da sobie radę. No cóż, kilka rzeczy będzie potrzebnych, bo przecież z samej mąki ciasta też nie upieczecie. Potrzebna będzie brązowa i biała farba akrylowa. Białą malujecie wierzch wieczka i środek denka. Reszta na brązowo. Przyda się wikol bądź każdy inny klej do decoupage, najlepiej bez werniksu. Pokrywacie nim grubo wieczko, po czym zostawiacie do całkowitego wyschnięcia. Oznacza to, że serwetkę będziemy przyklejać metodą na żelazko. Wycinacie odpowiednią część serwetki i oddzielacie jej górną kolorową część. Przykładacie do kleju i zaraz będziemy prasować. Ale zanim oddamy się naszej ulubionej czynności domowej, zobaczcie, jakby wyglądała serwetka przyklejona na ciemne tło. Wzoru praktycznie nie widać. Prasujemy przez papier do pieczenia. Ja mam żelazko turystyczne, zwykłe także się nadaje. Prasujemy bez pary na dwie kropki. Co jakiś czas można sprawdzać, czy wszystko się dokładnie przykleiło. Szczególnie zadbajcie o rogi. Gdy wszystko jest ok, serwetkę trzeba przemalować lakierem bezbarwnym lub dowolnym klejem decoupage. Jak już malujemy, można oblecieć całe pudełeczko. Jako ozdobę dodam dużą bombkę i mały owal. Kształty wykonane ze sklejki. Oba można kupić w naszym sklepiku, adres na dole strony. Malujemy je na biało farbą akrylową bądź farbą do ścian. Suszymy i koło pokrywamy wikolem, czyli postępujemy tak samo jak z wieczkiem. Pozostawiamy do całkowitego wyschnięcia. Kółko schnie, a my w tym czasie obmalujemy serwetkę. Ja będę używała do tego tak zwanego okrągłego pędzelka gąbkowego. Cena jego to 2-3 zł. Szukajcie w sklepach plastycznych bądź w necie. Za każdym razem, jak widzicie, pędzelek odsączam na kartce. Jeżeli zaniedbacie tą czynność, zaczną Wam się brzydko odbijać jego brzegi. O właśnie tak. Więc czym bardziej suchy pędzelek, tym bezpieczniej wykonacie tą czynność. Jak zauważyliście, do cieniowania brzegów korzystałam z tego samego koloru brązu, którym malowałam pudełko. Dla ozdoby i ożywienia kolorów użyję szablonu oraz pasty postarzającej firmy Pentart. Mam ją od kilku lat. W innych filmach pokazywałam, jak wypełniać nią spękania dwuskładnikowe. Dzisiaj w zupełnie innej roli. Jak widzicie, jest bardzo gęsta i dlatego dobra do szablonów. Ja zazwyczaj odbijam za pomocą gąbeczki silikonowej, takiej do makijażu. Do pędzelków jakoś nie potrafiłam się przekonać, ale kupiłam nowy firmy Stamperia i na prośbę pewnej internautki zrobię test. Ten szablon także możecie dostać w naszym inspirellowym sklepiku. Switaśny sznureczek związałam, bo bardzo przeszkadzał. No i zaczęłam dziebranie pędzelkiem. Praca nie idzie zbyt szybko, natomiast preparat nakłada się grubo. Jeżeli ktoś tak lubi, to pędzelek jest do tego znakomity.
Ja lubię preparaty używać oszczędnie, więc przejdę na gąbeczkę silikonową. Taki zestaw w Rossmannie kosztuje chyba 7 zł. Szablon wyczyściłam i zabieram się za drugi bok. Gąbeczką trudno jest nabierać preparat ze słoika, dlatego trzeba go sobie troszkę wyjąć. Zazwyczaj szablony maluję gąbeczką, dlatego praca idzie mi szybciej. Ale same ocencie efekty. Ta strona została nałożona gąbką, a ta pędzelkiem. I jeszcze rzut oka na stronę gąbkową. Z przodu chcę ładnie wkomponować owal na imię. Skorzystam z tego samego szablonu. Pastę postarzającą naniosę gąbką, nie chce mi się męczyć z pędzlem. Kółeczko wyschło. Przykleję teraz do niej dziewuszkę w taki sam sposób, jak robiłam na wieczku. Oddzielam górną część serwetki i robię kanapkę. Bombka, serwetka, papier do pieczenia i żelazko. Po przyprasowaniu wstępnie obcinam naokoło niepotrzebne części serwetki, następnie maluję całość akrylowym lakierem i obdzieram. Jeżeli nie obskubiecie serwetki teraz, po wyschnięciu można obszlifować boki papierem ściernym. A teraz biała patyna firmy Stamperia. Można, ale nie trzeba. Preparat pokazuję do przemyślenia. Leciutko przetarłam nim brzegi. W sumie podobny efekt możecie uzyskać rozwodnioną farbą akrylową. No ale ja mam, więc używam. Taki jest efekt. A teraz kolejne lakierowanie, tym razem całej pracy, także bezbarwnym lakierem akrylowym. Czas na owal z imieniem. Mam taką farbę w dokładnie nijakim kolorze. Podmalowałam ją troszeczkę. Dzięki temu owal nie jest już taki biały i pasuje do reszty. Imię wydrukowałam na drukarce. Drukarka dowolna. Lewą stronę zamalowuję miękkim ołówkiem. Przykładam tam, gdzie ma być imię i odbijam. Teraz literki wystarczy poprawić farbą albo niezmywalnym mazakiem. Aby nasze formatki nie wyglądały jak z innej planety, trzeba je podkolorować. Pastą postarzającą i twardym pędzelkiem przeciągam brzegi. Jak nie macie pędzelka, można trochę popaprać palcem. Może nawet efekt będzie wtedy ciekawszy. Z tym palcem to ja wcale nie żartuję. Zobaczcie, praca z pędzlem dała efekt taki. Natomiast korzystając z naszego wielofunkcyjnego narzędzia, czyli palca, efekty naprawdę mogą być dużo ciekawsze. No zobaczcie sami. Tabliczka już gotowa, za chwilę przykleję ją tutaj.
Pudełko jest troszkę nijakie, więc na brak pomysłów najlepsze jest chlapanie. Zanim przystąpicie do tej czynności, warto zalepić te fragmenty pracy, których nie chcecie chlapać. Przed chlapaniem pudełka trzeba zrobić kilka prób na boku. Dobrać odpowiednią gęstość farby. Za gęsta daje małe punkciki, a za rzadka robi kleksy. A jakbym nie zakleiła panienek, to najwięcej kleksów miałyby na pewno na oczach. Efekt chlapania jest taki. Każda farba do tego jest dobra, oprócz czerwonej. No cóż, dzięki czerwonej uzyskacie efekt rzeźni. Schlapałam jeszcze środek, bo wydawał mi się taki bezpłciowy. No i jeszcze wisienka na torciku, czyli kokardki. Oczywiście nie trzeba, ale ja mam taki imperatyw wewnętrzny i muszę. Ja używam kleju na gorąco, ale szybko schnący albo Magic Clay także będzie w porządku. A kokardkę robię tak. Dwa różnej długości paski wstążeczki sklejam w okrąg. Następnie sklejam na połowę i doklejam do siebie. Wszystko sklejamy paskiem wstążki, gotowe. Identyczną kokardkę zrobię w środku pudełka. Jak dla mnie szyk i elegancja. Teraz pozostało już tylko dolepić okrąg i owal. Jak zwykle bardzo jestem ciekawa Waszych opinii na temat mojej pracy. Zapraszam do pisania postów, czytam wszystkie. Z całą pewnością wezmę pod uwagę Wasze sugestie. Tym, którzy wytrwali do końca, bardzo dziękuję. Jak zwykle czapki z głów i oklaski na stojąco. Do zobaczenia na inspirello.pl.